Witam Was serdecznie w dzień postweekendowego, sławetnego omówienia tego, co stało się w ten weekend w świecie Magica, a miało jeszcze tutaj miejsce niezwykłe wydarzenie występujące chyba już teraz 4 razy czy 3 razy w roku, Paupergeddon, czyli takie no, najważniejsze, można powiedzieć, ogólnoświatowe wydarzenie w tym formacie i nim dzisiaj zaczniemy cały odcinek, dlatego już tam wyjadacze standardów chcących zobaczyć już te nowe, świeże UR decklisty, deki z talentem, deki z bumerangiem, te innowacje w tym formacie świetnie wybanowanym, no to musicie chwilę zaczekać albo posłuchać też o formacie, który mimo wszystko wygląda nieco lepiej i jest nieco bardziej różnorodny, no i jest takim bardzo ciekawym wstępem do grania Eternali. Jeżeli planujesz kiedyś w swoim życiu grać Legacy, w mniejszym stopniu Moderna, no to bardzo fajnym punktem wejścia do tych formatów jest właśnie Pauper Classic. Dobrze do nich zachęca, dobrze uczy grania cantrip deckami, dobrze uczy grania manipulacją talii, dobrze uczy grania z synergiami na low curve'ie. Generalnie bardzo istotne rzeczy są tutaj potrzebne do operacji większością tych decków na wysokim poziomie, więc bardzo wskazane jest właśnie jako taki samouczek albo nawet zostanie w tym formacie jako takim Eternal of Choice, bo naprawdę warto i to zasadniczo niskim kosztem, no bo tutaj deki, tu macie generalnie, wiecie, wycenę. Oczywiście ta wycena nie jest wyceną ostateczną, te deki nie kosztują tylko i wyłącznie tyle, bo jeżeli już macie jakieś commony sobie w domu, jeżeli na sztuki sobie przykładowo dobrze złapiecie od ludzi rzeczy też lokalnie, no to te koszty będą znacznie niższe niżeli tutaj, no ale powiedzmy sobie szczerze, nawet gdybyśmy topowego deka składali w jakiejś grze karcianej za 84 dolary, no to nie jesteśmy smutni. Bardzo często w przeszłości standardu za 84 dolary to kupowałeś komplet karty, która potrzebna była, żeby w ogóle zacząć grać jakąś talią. Więc no koniec końców za komplet deka takie ceny i później możliwość grania na najwyższym poziomie, wygrywania naprawdę fajnych rzeczy, grania tego formatu zarówno online, jak i na żywo, bo na żywo coraz więcej okazji także w Polsce. Bardzo piękny cykl, który miałem okazję komentować i może jeszcze tam się kiedyś na nim pojawię we wszelakich rolach, czyli Common Pauper. Zapraszam generalnie do brania udziału w tych turniejach. Nie jestem jakoś super zrzeszony z organizacją, no chyba że powiedzmy, że z Ganem. Gano, pozdrawiam cię. Tylko że Gano tam też już pomaga, aniżeli jest odpowiedzialny za jakiś tam pion, trzon tego wszystkiego, no ale był pionem i trzonem, może dalej jest, nie wiem. W każdym bądź razie oczywiście fantastyczne wydarzenie i zapraszam. Jeżeli tylko w waszej okolicy gdzieś tam będzie reklamowany, że Come on Pauper, wpadnijcie, atmosfera jest super. Gracze może i po części spoceni, ale naprawdę przyjaźni. Jakoś na tym Pauperze fajna atmosfera panuje, jakby na to nie spojrzeć. Zazwyczaj nigdy nie miałem jakiejś nieciekawej sytuacji albo nie widziałem nieciekawej sytuacji właśnie w tym formacie. Stylizacja włosów Sebastiana. Co ty chcesz mi stylizować, kur... Już chciałem przeknąć, by mi demonetyzowałby mi odcinek YouTube. Aha, i tak nic nie zarabiam na tym.
Nieważne, koniec końców zaczynamy. Zobaczymy, co się stanie i czemu ten Sebastian chce mi stylizować włosy, co mu się nie podoba, że moja by nie zdążyła ogolić. Panie, no zebrania są w szkole, no różne rzeczy się dzieją. Dobra, nieważne. Mono Red Madness. Zaczynamy. Mono Red Madness. No i generalnie mamy tutaj teoretycznie Grixisa, ale wiadomo, że ten Grixis to jest taki sneaky snacker action, nic więcej, nie? Więc deck, który nie idzie jak ten drugi Mono Red w tym formacie na szeroko, tylko stara się korzystać z absencji Reckoning Bargaina, jakiegoś tam hejtu na czerwony kolor po prostu w tym formacie. Wciąż oczywiście blasty latają, ale generalnie sporo gain life strategii w tym formacie zostało osłabione albo lekko wyleciało z mety, więc nie ma aż tak wiele hejtu na pójście burn, więc widzę, że ten deck jest popularny, staje się coraz bardziej popularniejszy, no i udało mu się w tym roku wygrać Paupergeddona. No deck stricte nastawia się właśnie na value tych kreatur jako ping, jako zrzuć na grób, potem wrócę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko polega właśnie na zagrywaniu tych spelli później w twarz naszego przeciwnika. Oczywiście to nie jest tak, że burn deckiem zawsze gramy wszystko face, tylko czasem trzeba kontrolować tempo gry, zabić stwora przeciwnika, jeżeli trzeba, jeżeli wiemy, że przegrywamy zaraz wyścig, że coś pójdzie poza naszą kontrolę, że przeciwnika nie wybijemy z Affinity, jak nie wybijemy z jakiegoś tam czegokolwiek na boardzie, to nagle rozrośnie się to w eter, jak ninja zacznie dobierać karty, oto warto też tutaj lava dartami i tak dalej kontrolować oczywiście stwory naszego przeciwnika, ale w głównej mierze jest to burn deck, który chciałby celować wszystkim, co tylko da się w twarz przeciwnika, żeby stwory nasze wracały, żeby pingowały, duży damage output to wszystko produkuje, deck jest w stanie zabić naprawdę w early game'ie i ma do tego też bardzo potężny sideboard. Możemy nienawidzić koloru niebieskiego tym deckiem w opór, no i ten deck też tak robi, ta wersja ma aż 8 elementów Blasta i ma fajny sideboard na wszelkiego rodzaju graveyard decki z naciskiem na terror decki, ma Searing Blaze właśnie na creature matchupy, kiedy trzeba zarówno zabić kreaturę kluczową, jak i pingnąć w twarz przeciwnika, to się tutaj świetnie sprawdza, no i Paina na jakieś tam trony i tego typu rzeczy. Także tak wygląda zwycięzca tego formatu i był nim Giovanni Postorino. Tak się nazywał zwycięzca tego turnieju Paupergeddon. Lecimy dalej. Familiarsy, czyli combo deck. Jest tu też dwóch Polaków w tym top 8, z tego co widziałem. Kurczę, nie wiem, czy was znam. Jak was znam i nie kojarzę was, znaczy kojarzę te imienia i nazwiska, ale kurczę, no nie wiem, czy was znam. Jak was znam, to napiszcie, znasz mnie, chłopie, dlaczego mnie nie znasz, a mnie znasz? To wtedy powiedzcie coś takiego, ja napiszcie. Natomiast koniec końców mamy tutaj combo output. Jeżeli ktoś lubi jakieś takie combo decki, interakcje z blinkowe, no to w tym formacie jest to jego deck of choice. Na pewno na Sunscape Familiarze się to wszystko opiera generalnie, na Goat Pharaosie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no Sunscape Familiar, no nie bez powodu ten deck właśnie nazywa się <clears throat> na cześć Tej karty. Klasyczny Mulldrifter, klasyczny Ephemerate, klasyczny Ghost Flicker, dlatego mamy jeszcze oczywiście klasycznego Turbo Snapa, to jest może przedrukowane, ale karta jest dosyć klasyczna, no i Cantrip a la Preordain i Lorien, które oczywiście w każdym Eternalu właściwie serce graczy podbiła. Karta okazała się być absolutnie niebotycznie potężna. Także familiary na drugim deku, na drugim miejscu Cogate, czyli Caw-Blade. Tak jakby kiedyś jak ktoś z was grał w standardzie Caw-Blade'em, no to to jest deck dla was. To jest deck bardzo podobny. Ja tutaj Brainstormem, nie? Przede wszystkim jest to prawdopodobnie najlepszy Brainstorm deck w formacie, ponieważ właśnie te sławetne combo, które w standardzie i z Jace'em Mind Sculptorem też kiedyś rządziło, czyli właśnie Squadron Hawk plus efekt Mind Sculptora 0, który też robił Brainstorma swoją. To był akurat standard, który skipnąłem, bo mi się strasznie nie podobał. To był niby deki dla mnie, ale tam były same mirrory i generalnie grało się to turbo dziwacznie. To był jeden ze standardów, które w swoim życiu pominąłem w takim, a wtedy już grałem turniejowo, nie jakoś super zaawansowanie, bo to przyszło później, ale generalnie wtedy już coś tam sobie grałem turniejowo lokalnie, ale właśnie ten format, jak zacząłem te Sculptory, mówię, kurczę, no nie, to chyba zaraz wybanują, nie chcę kupować tych Sculptorów za tysiaka, poczekam, aż wybanują, no i niedługo później format się zmienił drastycznie, więc mnie to ominęło, natomiast wiem, że coś takiego istniało, coś tam sobie raz na jakiś czas przychodziłem oczywiście do moich starych magicznych ziomeczków i oglądałem, czym grają, ale niechętnie się na to patrzyłem, było to dość spoza tego formatu, spoza standardu. Ten deck absolutnie nie należał do standardu, co po części później zdarzało się raz po raz. A więc panie, ja autem to ja może kiedyś z tyłu siedziałem, co ty mi tu, nie kupuję żadnej polisy. Dobra, wracając do decku. Tutaj mamy ciekawą akurat opcję, no Protection from Monocolored, ale oczywiście na Burna to jest 2 na 10. No nie, nie, no, no nie. To jest generalnie nasze bardzo fajne win condition na monokolorowe deki, bo później bardzo łatwo oczywiście w late game, jak już sobie go znajdziemy, podbijać go w Ether naszym gate'em, który daje powera. To który to jest ten gate, co daje powera? Któryś gate daje powera! No i ten gate, co daje powera do przodu za ilość gate'ów, generalnie temu Guardianowi łatwiej tą grę kończy. Oczywiście mamy też do tego rzeczy z lifelinkiem, które pomagają na Burna, więc koniec końców ten deck jest w stanie bardzo dobrze zbudować na monored deki. I nawet kiedyś pamiętam edycję w Spodku, właśnie na Monoreda wygrał ten deck. Włoch kontrolował te talie w Spodku i wygrał właśnie w finale, z tego co pamiętam, na Burna. I ten deck naprawdę wygląda solidnie. Bo oczywiście, no, uwaga, spoiler, Prismatic Strandsy. Nie wiem, czy kojarzycie tą kartę, ale to jest też Bane Slayer, generalnie wszystko, co najgorsze monokolorowych decków, absolutnie też. Więc deck ma bardzo fajny matchup na monokolorowe strategie, zwłaszcza właśnie burnistyczne. Tutaj finał przegrał, jak się okazało, musiał mieć nie do końca tęgie drawy. Oczywiście widzieliśmy też i odpowiednią liczbę blastów, ale akurat taka liczba blastów z tego Monored Burna. Aha, bo to nie był finał, to może przegrał na coś innego. No nieważne, w każdym bądź razie no, deck naprawdę dobrze trzyma się versus monokolorowe strategie. Lecimy dalej. Na czwartym miejscu Mikołaj Nowak, Mono Red Madness, także znowu ten Quasi Burn. Gratulacje oczywiście, Mikołaju, dobrze mówię? Mikołaju Nowaku, gratulacje serdeczne. No i to jest dokładnie ta sama strategia z pierwszego miejsca. Nie ma co przedłużać, nie ma co mówić. Nie wiem, czy coś tutaj Mikołaj sobie wynalazł jakiegoś sławetnego, szlachetnego. Sideboard troszeczkę inny, trochę widzę też board kontroli masowej. Znalazło się trochę artefakt hate'u, także troszeczkę inne podejście do sideboardu ze strony Mikołaja, no ale mainboard posiada wszystkie core karty i właściwie bliźniaczy spis do tego z pierwszego miejsca. Tutaj za bardzo, pewnie jeden draw słabszy, jeden draw lepszy w tym wypadku oznaczał osobę, którą wygrał i przegrał. Ciekawe, czy Faerie Macabre i Tomo Crypt, czy to oznacza, że nie znalazł jeszcze jednej Macabre, nie kupił i grał kryptą, czy to jest jakiś celowy zabieg? To mnie trochę ciekawi. Bo wiem, że z tą Makabrą to były potem problemy z dostępnością tej karty, dużo ludzi ją szukało przed turniejami, niejednymi słyszałem, że macie może Makabrę, masz może Makabry, przyniesiesz mi jutro Makabry. Ta Makabra swoje to naprawdę jest karta, która, zresztą widać, no, jak na Commona, tutaj jej cena prawie 7,5, no to jest dość sporo, prawda, jak na Commonka. Ale jest bardzo, bardzo grana także w Legacy, z tego co wiem, więc stąd też jej cena. Colgate na kolejnym miejscu, Eduardo Bardi, nawet nie klikam, no bo to już widzieliśmy. Mono U Terror, tutaj kliknę, żebyście zobaczyli, to jest jeden z decków, którym ja osobiście brałbym je pod uwagę jako coś, co wybrałbym sobie na ten turniej, że nie Grixis Affinity, to właśnie grindowałbym pewnie czymś takim. Te UB trochę mnie zawiodło, UB Terror, więc raczej wróciłbym do korzeni, grałbym tym klasycznym spisem, czyli właśnie Mono U. No i tyle. No deck, który gra taki klasyczny Protect the Queen teoretycznie gameplan, który właśnie chce jak najszybciej zrzucić odpowiednią liczbę spelli na grób, manipulując też po części swoją biblioteką, odsycając kartę na górę biblioteki, której nie chcemy z Brainstorma, rzucając je Thought Scourem, Mental Note'em, napełnianie grobu i zagranie praktycznie za darmo tych potężnych serpentów, albo Delver w pierwszej flip i Protect the Queen. Nie, ten deck potrafi grać. O, nawet trzy Disrupty się znalazły. Pamiętam, jak Kacper mówi: nie graj Disruptem, ta karta jest bardzo słaba, niegrywalna. A ja mówię: kurczę, czemu ta karta jest bardzo fajna? Nie, nie gramy Disruptem, nie będziesz grał w mojej drużynie Disruptem. Tak mi ludzie mówili, nie? Proszę, chłop grał trzy Disrupty. A ja byłem jedyną osobą w moim teamie, jak testowaliśmy ostatnio teamówkę, której się ta karta podobała. Nie, nie będziesz grał Disruptem, Disrupt nic nie lubię. Ja mówię: kurde, jaka ta karta jest fajna. No nic, widzicie. Czasem warto słuchać siebie. Monstry, Monstresi! U, jeszcze będzie Michał Kowalczyk. Witam cię, Michale Kowalczyku, na UB Terror? Chyba jest moim fanem. Witam cię, Michale, jeżeli jesteś moim fanem, to gratulacje serdeczne. Natomiast jeszcze tutaj mamy klasyczną wersję kaskade'ową potworów. To jest deck, który musisz mieć dobry dzień, żeby zrobić taki wynik. Testowałem go nieraz. To jest taki deck, że jak ci się nie chce grać, albo nie chce ci się przygotować na turniej, to go wybierasz. To jest deck, którym nic nie musisz kompletnie umieć. Grasz elfa w pierwszej, musisz dobrze dobierać, musisz mieć dobry dzień. To jest jedyne, co jest wymagane od tej talii, a cała reszta gra się zasadniczo sama. To jest automatyczny deck, który sam gra, nawet sam ci daje RNG z kaskady. <laughs> Więc jeżeli szukasz decka, który nie do końca da ci satysfakcję z grania nim, ale satysfakcję z wygrywania już jak najbardziej, bo jak się deck rozda potężnie, to Na kolana każdy deck przed nim pada zasadniczo, zwłaszcza jak dobrze high rollujesz, no i ma Chrysalisa wciąż dla mnie najbardziej obnoxious kreatura w formacie, nienawidzę jej, więc no jeżeli czujesz, że masz dobry dzień, a nie jesteś do końca dobrym graczem, no to to jest twój wybór na duży turniej absolutnie. Oczywiście nie wiem, jaki był, nie wiem, czy on tu jest słabym graczem, czy dobrym, czy wybrał go z nudów, no ale tak jest. No i generalnie na ósmym miejscu, aha, tego już widzieliśmy, UB Terror, Michale Kowalczyku, pokaż no musi być moim fanem, tak, Snow Outy, Cast Downy i to jest właśnie spis, którym grałem, który testowałem, którym próbowałem na trzy Gurmagi, nie no, powiedz mi, czy ty jesteś moim synem, czy coś w tym stylu, nie znam cię, no musimy porozmawiać na prywacie. Natomiast koniec końców, no absolutnie, aha, tu jeszcze taką lekcją sobie grało tego wszystkiego draw discardem, ty, no to jest fajny teszek, podoba mi się ten draw discard tutaj w tej wersji. No, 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 pomaga jeszcze bardziej do tego planu. Też Spell Pierce z 400 wałty. Fajny spis. No może ta lekcja, kurczę, pomaga temu deckowi teraz? No nie wiem. Jakoś miałem problemy z rozdaniem, też matchupy. Ja tym deckiem dostałem jakieś Monoble Sacrifice'y. Pozdrawiam tutaj oczywiście kolegów, braci, którzy mnie zawsze biją niepotrzebnie. Ja przychodzę na tego Paupera, mówię, dobrze się będę bawił, a tutaj wychodzi z jakimś stormem, ten z jakimś... Ten, no ja... Żartuję oczywiście, już wracam. W każdym bądź razie, no. Tak to jest. Natomiast ten deck w tej wersji, no, ażebym sobie potestował z tymi abandonami. Może to działa. Także gratulacje, Michale, kurde, jesteś wspaniałą osobą. No i co tu mamy jeszcze w bonusie? Zobaczymy altar. O Jezus, jest altar tron. O Jezu, czekaj, mam drgawkę. O, przeszło, dobra. Czekaj, czekaj, na to nie klikamy. Rayleigh. No i to tyle. Generalnie jeśli chodzi o polskie akcenty. To tyle jeśli chodzi o Paupergeddon, także dość różnorodnie. Fajne to 8. Miło mi i serdecznie, można powiedzieć. Natomiast teraz już oczywiście nie martwcie się, standardowicze, lecimy. Zobaczymy. Na pierwszym miejscu nie ma UR-a, let's go! No to na drugim też nie będzie. Na razie mamy... Nieważne. Zobaczymy, skupmy się na razie po kolei, co się dzieje. Na pierwszym miejscu w głównym weekendowym challenge'u, który miał miejsce w niedzielę, z tego co kojarzę, wygrał Bant. I grałem sobie na tego Banta już nieraz na ladderze i jak grałem to moją UB Value wersją, to problemów nie było. Problemy zaczynały się, jak zaczynałem grać cięższym deckiem, typu właśnie UW Controla. Wtedy ten deck sprawiał problemy. Oczywiście też już Boomerang, też Simrip, z takich klasycznych rzeczy, oczywiście, uwaga, spoiler, 4 talenty, wow, kto by pomyślał, że 4 talenty będą grać z Boomerangiem w każdym decku. Niemożliwe. Natomiast tak już jest. No i to jest taki deck też dla ludzi, którzy lubią sobie pograć takim klasycznym UW Flashem, z jakimiś tam opcjami na jeszcze dodatkowe wartości typu bounce. Także deck jest ciekawy, też leży w moim kręgu zainteresowań i uważam, że jest tak potężny jak właśnie UB albo UR, ale w tym wypadku wygrał, więc może go nie doceniam. Oczywiście każdy deck, który gra niebieskim talentem i boomerangiem w jakiejś talii, że musi być potężny, no nie ma opcji, żeby nie był, no ale zobaczymy. Pewnie sobie tego decka też przetestuję. Aha, to jeszcze Riddler jest. O.
Przez chwilę myślałem, że tutaj nie ma Riddlera, no tak. No to jest niebieski talent, Riddler i Boomerang, no ale band, prawda? No. Nie, to jest UW, ty! Das ist unmöglich. To jest czyste UW, nieważne. No i przez to Das ist unmöglich ma to do niemieckich widzów teraz. Nein, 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 nein. Dobra, poszli sobie. Natomiast koniec końców, no fajnie to wygląda. Fajnie, to UW pograł się. To jest Bant, bo jestem przyzwyczajony do Bant Flasha teraz, nie? Które grała się Bantowa, to jest UW czyste. Okej. No to pogram sobie tym UW czystym. Przetestujemy sobie to na jednym z najbliższych streamów. Możecie, o ile będziemy mieć wildcardy, prawda? Bo to też nie jest pewne. No i tutaj mamy bardzo ciekawy tak, no. To jest w ogóle chyba najśmieszniejszy mój odcinek, nie? Nie mogę przestać memować. Wydaje mi się, że jak kogoś z was. Dajcie łapkę w górę, chociaż raz się zaśmialiście na tym odcinku. To będzie dla mnie takie apogeum już tego, że ktoś się zaśmiał na nim. No i koniec końców, klasycznie, co? Czy to się zmienia w tych decklistach? Nie, goście tylko w końcu zaczęli grać <laughs> 4 talenty zamiast 3. <laughs> Ojeju. <laughs> Nie, to jest naprawdę wszystko takie zabawne, że czasem nie jestem w stanie przestać się śmiać. No aha, no tak, no goście zrozumieli, że 3 to za mało, trzeba jednak grać 4. No spora zmiana, prawda? Dobra, Crazy Frog, Crazy Morongo, trzecie miejsce. No to nie będzie już jakiś deck z talentem, nie? Uuu, to nie jest deck z talentem, bro. To jest deck z talentem. Zaraz, zaraz, dlaczego to jest deck z talentem? Co to są w ogóle za greki, kukuny i kuku koko? To są jakieś te? Astrologian, czyli to są. No nie, no muszę sobie kliknąć tego gru kuku koko. To nie działa. No nie wiem, co to jest Granka, Anchan i koko koko koko. Ale w każdym razie jakieś kreatury, nie? Pewnie z tego nowego setu i one działają z talentem i z bumerangiem. Naprawdę ciekawe. Campo na 14 miejscu i Campo na 14 miejscu w końcu nie gra. Ale tu nie ma. Ale tu chociaż nie ma. Nie, <laughs> jest, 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 jest. Nie ma, tutaj nie gra, nie gra tym smokiem, Sfinksem. Także jest w porządku, nie jest karta overplayed jednak. Także tak to wygląda w tym wypadku. Kolejny bardzo ciekawy spis, gra talentem, bumerangiem i trochę losowych kart, ma to sens. No i na piątym miejscu mamy, uuu, yes, let's go. Czyli to jest ta, znaczy, czemu, nie wiem, czemu powiedziałem let's go. To jest deck, który bym nigdy nie zagrał. Natomiast to jest ta artefaktyczna kontrola. To jest ta artefaktyczna UW kontrola, która rozstawia zabawki i stara się po prostu kontrolować swoim engine'em. To jest deck, który dla mnie jest obnoxious. To jest jedyny deck, jak go widzę, to mówię, kurczę, jak widzę tego decka, to zawsze gram 4 anule w sideboardzie. Zawsze mam taki uczuć. I tym razem znowu przypomniałem, miałem taki PTSD właśnie, o właśnie, jak widzę tą kartę, to jest mi słabo. <laughs> Nienawidzę tej karty. To jest karta, jak ktoś mi ją zagrał, to jeszcze nigdy nie wygrałem gry. Naprawdę. To jest super potężny deck. To jest super sleeper, naprawdę. Za każdym razem, jak gram na te artefakty, czy teraz, czy w formacie przed banami, czy jeszcze rok temu, za każdym razem, jak ktoś mi zagrywa tą kartę od momentu jej wydrukowania, przegrałem grę. Nie wygrałem nigdy, nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale nie wygrałem jeszcze gry, jak ktoś mi zagrał Simulacrum Synthesizera. Ta karta jest dla mnie po prostu broken i cieszę się, że ludzie nią nie grają jakoś szerzej, bo naprawdę, no, bo sam musiałbym grać.
Tym deckiem. No i tutaj mamy tą wersję taką bardziej już przyziemną, lanoirową. Tak, to jest właśnie ta klasyczna wersja. To jest deck, który najczęściej spotkacie na ladderze. Jeżeli gracie Mythic, no niekoniecznie Mythic, Diamond, Platinum, Gold Laddera, o to wtedy absolutnie ten deck będzie waszą zmorą na arenie. To jest najczęściej chyba używany deck. To jest właśnie z tą appą, jeszcze z energią. No i generalnie ten kret to też jest dla mnie niedoceniana przeze mnie karta. Absolutnie przyznaję się, że to jest chyba to. No, to chodzi o ten kret za 2 mana, co robi z landa chłopka i ten land daje podwójną manę. To jest naprawdę numer jeden dla mnie niedoceniona karta. Absolutnie zoverlookowałem tą kartę. Nie sądziłem, że aż może być aż tak absurdalna, ale jak ją widzę, to jest właśnie efekt synthesizera. Bo jest mi słabo, jak widzę właśnie tego za 2 mana chłopka. Więc no, okazał się potężny w standardzie. Nola Gold, Kryptyk. To jest jedna z tych kart, którą trzeba zagrać, żeby ją docenić. To jest jedna karta, która jak ją widzisz w spoilerze, no to absolutnie nie jestem w stanie powiedzieć, czy ta karta jest dobra. Wręcz wydaje się słaba, przeciętna. Ale jak zobaczysz ją w grze, jak zobaczysz ją w dedykowanym decku, tego kreta, czy kto, kim on tam jest, naprawdę jest super potężny. Kolejna jakaś taka edycja. <laughs> Nie, błagam! Przestańcie, przestańcie! Jeszcze United Battlefront, żeby czasem nie miło, nie zawsze, Jezus! Nie, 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 nie zgadzam się. Do takie deki mam nadzieję nie zaczną grać, bo to jak <laughs> będziemy grać talent, bumerang, a do tego syntezator, no to ja będę musiał udawać, że się źle czuję w każdym tygodniu, nie odpalać streama, nie? No to nie ma sensu, jak zgaduję, więc no oby te deki nie grały jakoś super, a to jest w ogóle Esper wersja, Kurczę, no może muszę tym zacząć grać po prostu, nie? Jak za każdym razem będę przegrywał tej karty 4 anule, jak zgaduję. No nie no, jutro gram 4 anule w każdym deku, no tak nie może być. 4 anule, 4 duresy i może coś z tego będzie, no inaczej nie widzę tego. No i na ósmym miejscu zamykający tego topa klasyczny UB Kaito. Bardzo klasyczny, coś się tutaj zmieniło? Nie, bardzo klasycznie. I bonusowo jeszcze decklista dla was. Awakened Honor. Jakiś deck na przegrywaniu. W ostateczności taki rozrachunek tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Ja generalnie dziękuję wam serdecznie za uwagę. W tym tygodniu nie spodziewałbym się już streama poza niedzielą, nażywnego, dlatego dzisiaj specjalnie znalazłem chwilę, żeby nagrać wam ten odcinek, ponieważ no już teraz spędzam czas bardziej z rodziną. Przez ostatnie 2 tygodnie byłem raz ja chory, raz moja partnerka, odpalałem dużo streamów, a teraz staram się spędzić czas razem. Jutro jeszcze wychodzi w czwartek Metroid Prime 4 Beyond, więc chcę sobie jutro nawet może nockę, czas na jak za starych dobrych czasów, jeżeli mnie bardzo wciągnie ta gra, także jutro Metroid, w piątek moi rodzice przyjeżdżają do mnie i do Marty, do naszego wspólnego mieszkania, więc no trochę się dzieje tak rodzinnie, fajnie, ja mam odskocznię arenową, ale uwaga, Mikołaj w niedzielę Powinien mnie zastąpić na streamie. Nie mam stuprocentowej pewności, ale mówił mi wstępnie, że między 16 a 17 powinien się wyrobić, bo już będzie wracał do tej Japonii, czy gdzie on tam mieszka i generalnie powinien jeszcze zahaczyć, jak co roku, o nasz stream. Ale no nie obiecuję, bo wiecie, to jest Mikołaj, nie ja. W każdym razie no, my możemy się dopiero zobaczymy jeszcze za tydzień. Także być może po prostu Mikołaj będzie w niedzielę, a my się zobaczymy jakoś w środę albo w czwartek dopiero, albo na jakimś nagraniu na YouTubie, ale stream się odpali w niedzielę. To raczej jest gwarantowane. Także do zobaczenia na następnych live'ach i na JT. Trzymajcie się ciepło, spędźcie fajnie rodzinnie już ten grudzień, krok po kroku w drodze do takiego ultimate, oczywiście świątecznego wydarzenia i do zobaczenia.